Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wstępnie już przygotowana, mamy godzinę 7:25, czyli tradycyjnie na twarzy mam jedynie podkład i przygotowałam sobie wstępnie brwi, a dzisiaj będziemy testować nowości marki Faceboom. Dostałam od nich <laughs> cały stand nowości, także ledwie go tutaj wniosłam i trochę teraz to studio wygląda jak Rossmann. Natomiast cieszę się, bo będziemy mogli sobie przetestować większość tych produktów, także jeżeli jesteście ciekawi, co z tego powstanie, to koniecznie ze mną zostańcie. Zaczynamy. I makijaż może zaczniemy sobie od błyszczyka powiększającego usta. Jest to Spicy Plum Lip Gloss w odcieniu 01 Ginger Kiss i chyba jest on dostępny po prostu tylko w jednym odcieniu. Sorry za moje ciemne ręce, ale jak zwykle jestem po samoopalaczu i wyobraźcie sobie, że ten samoopalacz miałam na rękach niecałą godzinę, bo nałożyłam go na jakiś czas, wysuszyłam sobie w międzyczasie włosy, bo nakładałam samoopalacz bezpośrednio po wykąpaniu się. No i zmyłam go właśnie po niecałej godzinie, jak wysuszyłam te włosy, a i tak złapał jak czort, także ja zawsze mam problem z tymi rękami. Może na 10 aplikacji jedna jest udana w taki sposób, że po prostu nie mam rąk ciemniejszych od całej reszty, ale po prostu moje ręce nie wiem, czy są przesuszone, staram się, żeby nie były, ale zawsze ten pigment łapią bardzo mocno. Całe szczęście dosyć równomiernie je złapało, no ale będę potrzebowała jakichś 2 dni, żeby to wyrównać. W każdym razie przejdźmy już do tego błyszczyku. Wygląda obiecująco, ma taki miodowy odcień, ciekawe jak będzie wyglądał na ustach. Raczej nie ma żadnych drobinek w sobie i konsystencja jest taka przyjemnie gęsto tłuściutka. To nie jest taka po prostu oleista woda. Chociaż szczerze Wam przyznam, że on ma w sobie jakiś taki zapach jak szampon do włosów albo odżywka. To nie jest do końca nuta zapachowa, która pasuje mi do produktu do ust. Na razie nic nie czuję, to znaczy nie czuję żadnego mrowienia, a powinno się ono pojawić, ale poczekajmy i może się to zmieni. Jeśli chodzi o to, co mam na twarzy, to jest to podkład od Huda Beauty, ten nowy Easy Blur w odcieniu 200 ileś. I przejdźmy już do modelowania twarzy, bo tutaj jest też kilka nowości w tym temacie. Ostatnio na moim Instagramie już Wam zdążyłam pokazać ten galaretkowy róż i porównać go do tej droższej wersji Milk, bo ta ewidentnie jest inspiracją, ale dzisiaj zostawimy go w spokoju, bo już go używałam i też dostałam go tutaj w tej paczce, <laughs> więc mam teraz dwie sztuki. W każdym razie jestem ciekawa bronzerów i różów kremowych, które już mają chyba trochę bardziej tradycyjną formę. Zacznijmy sobie od jaśniejszego bronzera, czyli 01 Light Brownie. Jest to dokładnie Creamy Bronzer. Prezentuje się tak, czyli dosyć tradycyjnie i ma dosyć taką zbitą konsystencję, ale kolor wydaje mi się, że będzie idealny. Całkiem przyjemnie rozprowadza się pędzelkiem, takim wiecie, zbitym ze sztucznego włosia. I nawet, słuchajcie, jak na mnie w tym momencie jest troszeczkę może za jasny, ale to nawet dobrze, bo ja planuję teraz no rzadziej zdecydowanie używać samoopalacza. Dzisiaj po prostu tak wyszło.
Mam później wieczorem spotkanie i chciałam, wiecie, tak czuć się troszkę lepiej. Tym bardziej, że mam na sobie sukienkę dzisiaj. No ale zwykle jakoś tak mnie nie ciągnie do samoopalacza zimą, więc ten odcień ma szansę się u mnie sprawdzić. Ale wiecie co, jeszcze dla formalności sprawdźmy ten ciemniejszy, czyli 02 Dark Brownie. Ok, on jest troszeczkę cieplejszy z kolei. Może zrobię swatche, żebyśmy wszyscy wiedzieli, z czym mamy tutaj do czynienia. Tu jedynka, tutaj dwójka. Ona nie jest ciemniejsza, ona jest po prostu cieplejsza, więc może zrobię taką jedną małą smugę tutaj trochę wyżej, żeby się nieco ocieplić, ale nadal to nie jest też jakoś, wiecie, niesamowicie ciepłe. To nie jest vibe Soleil Tan de Chanel. Zobaczcie, kąpałam się i zapomniałam włożyć kolczyk, więc idę po niego. Ale przynajmniej mogę normalnie pomalować nos. Policzki przybrązowione, także pora na róż. Mamy tutaj dwie opcje, cieplejszą i chłodniejszą. Tak wyglądają na swatchach. Tu jest jedynka, tu dwójka. I chyba dzisiaj pójdę w dwójkę, bo zawsze mnie ciągnie do tych peachy historii, ale może już bez przesady. Tutaj mam 02 Pinky Cheek i to właśnie ten chłodniejszy kolor. I właśnie z nim sobie tutaj polecimy. No, taki kolorek gumy balonowej. To nie jest coś, z czym nie miałabym wcześniej do czynienia. Ma w sobie taką błyszczącą tłustość, ale nie jest też za tłusty, także fajnie wtapia się w policzek, ale jednocześnie nic mi tutaj nie rozpuszcza. Pozwólcie, że teraz już przypudruję sobie twarz pudrem Huda Beauty w odcieniu Cupcake i przejdziemy do kolejnych kosmetyków. Jeśli zastanawiacie się, czy ten błyszczyk mnie piecze, to tak, delikatnie podszczypuje, ale to nie jest nic nadzwyczaj mocnego, także do przeżycia, nawet jeżeli jesteście uwrażliwieni na tego typu produkty. Pora na rozświetlacz, to chyba jest coś prasowanego, oho. Trochę nie przetrwał. Otwieram go pierwszy raz, także razem zobaczmy, co się tutaj wydarzyło. On troszeczkę popękał, ale nie szkodzi. Wydaje mi się, że damy radę go użyć. Jest dosyć ciemny i tylko to mnie martwi. Staram się go rozłożyć na pędzlu dosyć regularnie. I zobaczmy, co to jest. No ten odcień jest taki jakby szampański, ale wręcz beżowy, ma w sobie coś z takiego beżu brązu. Nawet po samoopalaczu, kiedy jestem teraz na 100% opalona, bo nakładałam go wczoraj wieczorem, no to i tak wydaje się być dla mnie za ciemny. Ale za to na dekolt wydaje mi się, że ten kolor będzie w sam raz. Wiecie co, nie przekonuje mnie ten rozświetlacz. On wręcz przykrył mi ten ładny róż, trochę przykrył też bronzer, zlał się z nim i raczej wygląda to gorzej niż przed nałożeniem go, niż lepiej. I w tym zestawie kosmetyków, który dostałam, znalazł się również żel do brwi. Ja jakoś tak nie wyczesywałam brwi żelem, W razie W, jakby się okazało, że coś do brwi jeszcze tutaj w zestawie jest. No i jest żel z całkiem fajnym czesadełkiem, takim chyba dosyć precyzyjnym, więc sobie teraz te brwi utrwalę. Mam nadzieję, że się utrwalą. Taki wydaje się być dosyć suchy. Okej, teraz z kolei nie mogę dotknąć brwi, bo okazują się być za mokre. O, może takie podociskam po prostu. W międzyczasie na powieki nałożyłam bazę w postaci korektora Huda Beauty i powoli przenosimy się właśnie w te rejony. Jeśli chodzi o to, co dostałam, to dostałam taką paletkę, która szczerze przyznam, kolorystycznie nie do końca mi odpowiada, bo jest mega chłodna, taka wręcz brudna w podtonie. To nie jest coś, co chyba chcę dzisiaj nosić, ale są też cienie w sticku i cienie takie liquid, czyli w płynie. Jeśli chodzi o te w sticku, to wyglądają tak, już robię Wam swatche. Dobra, moi drodzy, i tak prezentują się te cienie w sticku. Ja mam totalne déjà vu, nawet jeśli chodzi o ten różowy, czyli jedynkę, to jest dwójka, to trójka, to ta jedynka wygląda mega znajomo. Już to testowaliśmy, prawda? I sprawdźmy jeszcze liquid eyeshadows, czyli cienie w płynie. Czegoś takiego nie kojarzę. Ok, i tutaj mamy odcień 1, 2 i 3. Tak to się prezentuje. One są trochę w swojej podstawie kolorystycznej niekonsekwentne, bo robią się prześwity i będą zastygać, bo czuję takie wysychanie, zastyganie ich na grzbiecie dłoni. Ale wiecie co, chyba zrobię sobie taką podstawę z tego cienia w sticku i może właśnie użyjemy tego różowego, jako że dzisiaj jestem trochę tak na różowo ubrana. No po prostu lecimy z tematem po całości. No ten cień jest taki właśnie lekko tłustawy w konsystencji. Czuć taki olejkowy wręcz film. Na dolnej powiece chyba też z niego skorzystam, tyle że zaaplikuję go już pędzelkiem, żeby było trochę bardziej precyzyjnie. Dobra, moi drodzy, może mimo wszystko użyję jednego z tych cieni tutaj. To jest taki szarawy beż. Nawet nazywa się Smooth Grey, czyli ma w sobie coś właśnie z szarości i delikatnie zaznaczę tutaj załamaniem. Dziwny cień, nie mam takiego. Niby beż, ale brudny i ani nie rozjaśnia powieki, ani nie przyciemnia. Po prostu ją zabrudza. Wiecie co, może jeszcze zbadajmy sobie cień w płynie, bo póki co nie do końca mnie to przekonuje. I użyję jedynki tutaj na środku powieki, może troszeczkę bardziej wewnątrz. Tak niby fajna, niby jest to coś innego, ale jakoś tak nie do końca są ze sobą spójne te produkty i ciężko jest zrobić coś sensownego. I sprawdźmy jeszcze ten błysk, bo to jest taka mozaika. Nałożę go tutaj na środku. No mega dziwny wychodzi mi ten makijaż. Taki nijaki, jakiś taki kosmiczny. W kolekcji są też dwa eyelinery, fiolet i taki jasny, srebrny i chyba użyję tego fioletu. Ten aplikator nie wydaje się być jakoś bardzo precyzyjny. Trochę mam vibe tutaj, jeśli chodzi o te kosmetyki do oczu, jakbym używała czegoś sprzed 10-15 lat. Tu jest wszystko, ale tak naprawdę nie ma niczego konkretnego. Ale tak sobie myślę, może to tak ma być. Może ten makijaż właśnie ma być taki kosmiczno-metaliczny.
Może taki jest zamysł samej marki, co? Dobra, dosyć tego eyelinera, już mi go wystarczy. Wytuszuję teraz rzęsy i tak, jestem dosyć świeżo po doczepieniu nowych rzęs, ale coś poszło nie tak i idę na reklamację z tym, bo po pierwszej nocy po prostu połowa tych rzęs mi odpadła, mimo tego, że dbałam o nie tak samo jak zwykle, wiecie, nie tuszowałam ich, nie moczyłam. No ale okazało się, tam panie stwierdziły, że włączono ogrzewanie u nich w studio i coś mógł tam klej inaczej zareagować. I dosłownie, słuchajcie, jak zwykle bezpośrednio po aplikacji takich rzęs, ja przez pierwszy tydzień nie muszę w ogóle nic z nimi robić. Nawet ze 2 tygodnie nic nie muszę z nimi robić. Tak teraz minęły 2 dni od doczepienia i ja nie mam więcej niż połowy tych rzęs. Mimo tego, że ani razu jeszcze nie potraktowałam ich tuszem, zrobię to teraz, dlatego że po prostu maluję się przed Wami i chcę, żeby to miało jakiś charakter. Tutaj w ogóle w wewnętrznym kąciku to mi większość z nich wypadła. To znaczy zostały moje, tylko odkleiły się te sztuczne, ale dosłownie przysięgam Wam, że jak się obudziłam następnego dnia po doczepieniu rzęs, to po prostu miałam całą twarz w tych rzęsach. Po prostu byłam cała taka owłosiona. I od razu zrobiłam zdjęcie i wysłałam im tam, że mówię, coś jest nie tak. W życiu tak nie było i nie mam połowy rzęs. No ewidentnie coś nie wyszło tam tym razem. Zwykle te maskary z Stars from the Stars, Eveline, czy nawet ta ostatnia maskara z Gosh jakoś tak fajnie mi je unoszą, a tutaj po prostu nic się nie dzieje, no ale może też dlatego, że te rzęsy są tak słabo przyklejone i są po prostu dziwne tym razem. Dobra, moi drodzy, makijaż oczu gotowy. Gdybyście mi zadali pytanie, co on ma reprezentować, to sama nie wiem. Po prostu wyszło, co wyszło, co byłam w stanie tutaj wymyślić na bazie tego, co dostałam, to tutaj zrobiłam, ale zachwycona to ja nie jestem. Pozbędę się teraz tego powiększającego błyszczyku z ust, bo jeśli chodzi o usta, to tutaj mam jeszcze coś do przetestowania. I użyję sobie pomadki w płynie. Do tego jest dedykowana konturówka i to jest odcień Insta Pink 03. To też będzie taka guma balonowa, coś czuję. Plus, że konturówka jest automatyczna, to zawsze dużo ułatwia i jest raczej przyjemna tutaj we współpracy. Oczywiście jak gadam, to sobie tak powiększyłam te usta, że one z rozmiaru parówek zwiększyły się do rozmiaru kiełbasy krakowskiej. Nie wiem, jakoś nie przekonuje mnie ten kolor. Spróbujmy jeszcze z pomadką. Mam nadzieję, że będzie zastygać. Ojej, ona ma jeszcze bardziej balonowy odcień. Chyba wybrałam najgorszy odcień z całej tej kolekcji, bo to nie jest jedyny kolor. No ale te balonowe usta wyglądają tak, no nie wiem, bazarowo. Dobra, ale słuchajcie, sprawdzę od razu jak inne kolory i zrobiłam sobie tutaj swatche 1, 2, 3 to nieszczęsne i 4, czyli czerwona pomadka w połączeniu z brązową konturówką. I wiecie co? Ja się czuję w tych ustach jak dzidzia piernik, więc je zmienię i wydaje mi się, że najbliżej mi tutaj do tego zestawienia z dwójką. Także lecimy z tą dwójeczką. O, od razu lepiej. Konturówka numer 2 przepiękna. Pora na pomadkę 02. Dobra, moi drodzy, wydaje mi się, że to wszystko, jeśli chodzi o dzisiejszy makijaż. Jeszcze W paczce był na przykład taki gloss topper. Myślałam, że może jest to coś brokatowego, ale to jest po prostu przeźroczysty błyszczyk. I jest też dużo produktów do ust, ponieważ widzę tutaj i błyszczyki, i balsamy. No ale nie jestem w stanie tego wszystkiego teraz w tym momencie na usta nałożyć. Jeśli chodzi o błyszczyki, to mają taki vibe. Nie wiem, może odrobinkę tej jedynki nałożę na usta. No taki jasny, brokatowy błyszczyk. Oczywiście aplikator nakłada jakąś symboliczną ilość. A balsamy do ust wydaje mi się, że mają trochę udawać te start. No i tak jest, chociaż tutaj wydaje mi się, że to jest taka trochę po prostu zwykła wazelina, która nie ma żadnych drobinek, nie ma niczego oprócz lekkiego koloru. Wygląda to troszkę biednie. Ok, kochani, także na ten moment mogę już zakończyć przygodę z Faceboom i jechać do pracy. No ale najpierw sobie podsumujmy to, co się tutaj wydarzyło, bo trochę się wydarzyło. Na pewno muszę przyznać, że na plus i na pochwałę zasługują produkty do modelowania, czyli bronzery i róże. Są naprawdę w porządku, mają idealnie wyważoną konsystencję, pięknie się wtapiają i mają ładne kolory. Całkiem fajny wydaje się być też ten powiększający błyszczyk, nie jest też zbyt agresywny, także myślę, że sprawdzi się wielu osobom. Jeśli zaś chodzi o słabsze strony tej kolekcji, to zaczynając od rozświetlacza, który mam wrażenie, że przybrudził mi policzki i je przyciemnił. Myślę, że Wy to widzicie doskonale. I wszystko było dobrze, dopóki nie nałożyłam tego rozświetlacza. Jak tylko go nałożyłam, to już się czuję jakoś tak brudno na twarzy. No nie jest to odcień nawet dla mnie po samoopalaczu na świeżo, także ja nie wiem, dla kogo to będzie i komu się to sprawdzi. Może naprawdę ciemnym karnacjom, a może, nie wiem, po prostu ja się nie zgrywam z takimi kolorami. Może na niektórych może to wyglądać dobrze, mimo tego, że lekko będzie te osoby przyciemniać. No ja się po prostu w tym dobrze nie czuję. W ogóle już nie widać ani różu, ani bronzera pod spodem, tylko widać ten przyciemniający rozświetlacz, co mi się totalnie nie podoba. Jeśli zaś chodzi o makijaż oczu, te cienie w sztyfcie, ogólnie konsystencja ok, ten różowy też ma swój urok i gdybym mogła sobie to uzupełnić właśnie jakąś taką inną paletką prasowanych cieni, to myślę, że mogłoby to wyglądać jeszcze lepiej. Przez to, że właśnie głównie bazowałam na tym kremie w sztyfcie, później na cieniu likwidowym, w sensie w płynie, no to jest taki miszmasz, pomieszanie z poplątaniem, dużo drobin w różnych kolorach, jeszcze później na to ten prasowany cień błyszczący, także dużo się tutaj dzieje, jednocześnie nie dzieje się nic, bo ten makijaż jest taki jakiś nieokreślony, dziwny. Jeśli chodzi o eyeliner, całkiem ładnie ostatecznie wygląda, bałam się, że będzie gorzej, natomiast ma dosyć nieprecyzyjny ten aplikator, także trzeba mieć rękę, która się nie trzęsie i robić takie zdecydowane ruchy i wiedzieć, co się robi.
Co do pomadki, konturówki, no kolor 3 totalnie nie dla mnie, czułam się fatalnie, ale już ta dwójeczka wygląda naprawdę sympatycznie. Konturówki mają ładne odcienie oprócz tej trójki i wydaje mi się, że jak najbardziej dla mnie do zużycia, przede wszystkim dlatego, że są automatyczne, dobrze napigmentowane, no i też myślę, że będą długo się utrzymywać, bo mają właściwości zastygające. Co do pomadek w płynie, one nie zastygają na mur beton, nadal są plastyczne, no ale to sprawia, że możecie na nie nałożyć na przykład błyszczyk, tak jak ja to zrobiłam i się to nie rozwala i nie rozpuszcza jakoś brzydko. Także ta dwójeczka w połączeniu z błyszczykiem w odcieniu 01 naprawdę mi się podoba i myślę, że będę czuć się w tym makijażu względnie dobrze dzisiaj. Także to wszystko na ten moment. Spotkamy się wieczorem na ostatecznym podsumowaniu trwałości, także do zobaczenia. Ok, kochani, wracam do Was na szybkie podsumowanie. Jest godzina 22:34. Także tak wygląda makijaż bez poprawek. Jedynie raz nałożyłam pomadkę z YSL na usta, bo nie miałam pod ręką tych pomadek z Faceboom. Teraz na usta nałożę olejek z Pierre, żeby po prostu lepiej przed Wami się tutaj czuć. Jeśli chodzi o to, jak utrzymał się makijaż, brwi pozostały na swoim miejscu, a nie miały dzisiaj łatwo, bo często grzywka spadała mi na twarz, także pod tym kątem jest siła w tym żelu. Jeśli chodzi o makijaż oczu, czułam się w nim tak sobie, może on jest po prostu za chłodny do stopnia opalenia, w jakim się teraz znajduję. Także trochę mi się to gryzło, trochę maskara mi się osypała, troszkę się pokropkowała tutaj na dole. Także tutaj też raczej będzie ryzykowna na co dzień do stosowania, bo ja nie lubię mieć tego poczucia, że coś mi się odbija, coś mi się kruszy, coś mi się gdzieś tam odciska. Jeśli chodzi o policzki, to niestety zostały zdominowane przez ten rozświetlacz, co mi się nie podoba. I gdybym miała na policzkach jedynie róż i bronzer, to wyglądałoby to 100 razy lepiej niż ten rozświetlacz, który później na to nałożyłam, bo zrobiła się taka ciemna smuga, wszystko się przyciemniło i nie wygląda to aż tak dobrze, jak powinno. Także to takie szybkie podsumowanko, jeśli chodzi o eyeliner też, akurat on pozostał na swoim miejscu, nic się nie rozlało, nic się nie pokruszyło. No ale ogólnie ten makijaż, no tak sobie mi podchodzi, ale wiecie, może po prostu nie mam moodu na tego typu metaliczno-chłodne tonacje. Jestem ciekawa Waszego zdania, co Wy myślicie o tej kolekcji, jak Wam się sprawdza, czy coś macie, czy już czegoś używaliście i właśnie jakie są Wasze wrażenia. Tymczasem żegnam się z Wami, ściskam i oczywiście do zobaczenia w następnym odcinku. Buziolki, pa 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 pa.